I znów moje kolejne takie wystąpienie, mini wykładzik, audio, wideo, blog na tematy bieżące. Afera w Watykanie i wokół papieża widać rozkręca się na dobre. Właściwie codziennie jakieś nowe, dziwne, często bardzo sprzeczne wiadomości. Ale staje się coraz bardziej jasne, że niektórzy chcą się go szybko, papieża Benedykta, pozbyć. Sądzę, i nie tylko ja zresztą, że dlatego między innymi wielu na konklawę głosowało na najstarszego uczestnika, licząc, że długo nie pociągnie i że będzie bardziej posłuszny. A tu taki zawód sprawił im Benedykt. Reformuje i oczyszcza Kościół, usuwa pedofilów, przywraca tradycję, w tym mszę trydencką, nie uwielbia islamu, Żydów, multikulti, kapitalizmu i tym podobnych. No wręcz zbrodnia! Nie takiego trzeba unijnym mędrcom, koncernom, kurialistom, fanatykom multikulti, masonerii i szatanowi. Trzeba więc w końcu coś zrobić, a najlepiej tak pokręcić, żeby trudno było wyczuć, o co chodzi. Wychodzący na jaw spisek nie powinien zbyt dziwić. Już Jan Paweł II miał przecież duże kłopoty, tak z kurią, jak i z różnymi siłami, co przecież przejawiło się między innymi w zamachu, którego główną sprężyną nie musiał być wcale Związek Radziecki. To przecież na przykład w rzymskiej klinice przetoczono mu, papieżowi Wojtyle, zakażoną krew, która potem walnie przyczyniła się do jego postępu chorób i szybszej śmierci. A Jan Paweł I nie doczekał ranka, jak miał zdemaskować lożę P2 w Watykanie. A o tym raptem wiedziało w Watykanie 2-3 osoby. Więc czy nie tam siedzi jedna z głównych sprężyn zła i spisku? Czy nie ma to również związku z lożą P2 czy innymi podobnymi siłami?
Nadto Benedykt XVI rządzi już ponad 7 lat. I cholera nie chce abdykować. No to niemal następna zbrodnia. Okropne. Trzeba by mu biedakowi jakoś pomóc. Niech sobie odpocznie, choćby w grobie. Albo znużony czy skompromitowany ustąpi. A na początek pozbądźmy się choć jego sekretarza stanu, kardynała Bertone i kilku z ludzi z jego otoczenia, na przykład jego osobistego sekretarza. I niech choć człowiek numer 2 w Watykanie będzie jakiś swój. Chyba ma rację redaktor Terlikowski. Nie wypada z miejsca zacząć ataku od Benedykta. Na początek można na przykład od sekretarza stanu. A poza tym tak zamącić, żeby naprawdę nie wiadomo było, o co chodzi. Choćby sprawa z kamerdynerem, czy tym hakerem watykańskim, który stworzył super system ochronny elektroniczny. Może i ich się trzeba jakoś pozbyć, czy przekupić, szantażować. I właściwie jak to jest w tej chwili z tym kamerdynerem Gabriel? Nie wolno go przesłuchiwać? Czy ten papieski haker zaginął, znalazł się, komu służy? A może ci ludzie i inni z nimi współpracujący, związani, chcieli ujawnić, że się źle dzieje. Może niekoniecznie spiskowali przeciwko papieżowi. Może chcieli coś ujawnić, dać światu do myślenia. Ja osobiście podejrzewam, że w Watykanie jest co najmniej 3-4 frakcje, od tych chcących Kościół w dalszym ciągu ostro oczyszczać i uświęcać, po tych, co chcą go całkiem zniszczyć. A pośrodku może być też kilka grup czy osób niezdecydowanych lub wahających się. Nie na darmo pewne objawienie prywatne mówią o szybkiej możliwości schizmy w Kościele, a Biblia przecież mówi i o antypapieżu, i o antychryście. Czy to więc przypadek, że jedna z frakcji tych watykańskich głosi, że Benedykt XVI nie doczeka nawet grudnia bieżącego roku? A i Majowie przewidują na grudzień tylko jego koniec, wręcz kosmiczną katastrofę.
O co w tym wszystkim chodzi? Może to wszystko ma jakiś związek. A jest i taka przepowiednia, że od ataku na papieża, jego wygonienia czy uśmiercenia może zacząć się totalna światowa zadyma. A widzimy, że w świecie jest gorąco. I to w różnych częściach świata, choćby w Europie, Syrii, Grecji, na Bliskim Wschodzie, Iranie, etc. Módlmy się więc, by jakoś choć dotrwać jak najdłużej i najlepiej przetrwać do lepszych czasów. Co daj Boże. Amen.